Hejka wszystkim! Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś, jak możecie zobaczyć, mamy tydzień unikatów, więc zakręcimy kołem fortuny i od razu przejdziemy do sklepu. Czy są te wyczekiwane? W sumie ja nie chcę, żeby były w sklepie sopelki, więc sprawdzimy to zaraz, ale najpierw zakręcimy kołami fortuny, żeby mieć pieniądze, żeby kupić cokolwiek z tego tygodnia. Od razu mówię, że to będzie mój pierwszy tydzień unikatów, więc za bardzo nie wiem, czego mogę się spodziewać. I tak, dobra. No to przechodzimy do sklepu. Ja się troszkę stresuję. Okej, możemy przejść do sklepu. Odzież. Sprawdzę w ogóle, czy są animki ze starego MSP. <laughs> Okej, tej nigdy nie widziałam. Tej tak samo. Tej też nie. W rzeczach nic ciekawego raczej nie ma. No niestety, więc przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli odzież. Są sopelki, włosy sorbetowe. O, dla VIP-ów są. <laughs> Szczęka z Halloween. To nie. To są te buty, te bardzo cenne spodenki. Koczki, galaksy. Sukienka balonowa i włosy balonowe. Nie wierzę, że je dodali. Sukienka Wal. Ja. Frytkowa. Ta kaczuszka, bo nie wiem, jak za bardzo się nazywa. Nie wiem, co to jest. 7 stron. Jelenie rogi. Jakieś coś. Dobra. Ale teraz już przejdźmy do tego, co nas najbardziej mnie interesuje. Czyli no, sopelki. Ja, sopelki, włosy sorbetowe, naprawdę? Sukienka sugar. Dobra, na pewno kupimy te rzeczy, które mnie interesują. Okej, sopelką wybiorę taki kolor. Po prostu będziemy kupować wszystko, co mnie interesuje, a może na końcu zrobimy z tego jakiegoś ładnego looka. Już widzę, że straciłam troszkę moich starcoinsów, więc troszkę szkoda. W sumie wybiorę do tego chyba jakieś niebieskie kolory, bo lubię niebieskie. Szczęka z Hala. Naprawdę. Dobra, ja zakupię sobie włosy i się zaraz widzimy.
Okej, teraz możemy jakoś ubrać się. No, tak, żeby się normalnie wyglądało, bo na razie to jestem taka... Wszystko mam na sobie, więc może założymy... Włosy sorbetowe były ładne, koczki też, ale te włosy mi się mega podobają. Sukienka Wal też. Szkoda mi troszkę jej, ale dobra, to bierzemy sobie jeszcze jakieś buty. Nie wiem, czy znajdę w mojej szafie. Dobra, załóżmy to. Spodni nie potrzebujemy, więc ja chyba kupię jeszcze tatuaże na nogę i się zaraz widzimy. Okej, miałam kupić tatuaże na nogę, ale zdecydowałam się jednak, że kupię to i tatuaże na nogę też. W sumie kurczaczek jest bardzo ładny, ale zmieniłabym go troszkę. <laughs> Dobra. Pozmieniam go na takie kolory niebieskie. Będą ładne, myślę. Kupimy. No okej. Kupimy. Dobra. I teraz te tatuaże na nogę. Te serduszka mnie interesowały najbardziej. Więc te serduszka właśnie kupimy. I w sumie to zrobię chyba je na czarno. Tak mi się wydaje, że czarne by były najlepsze do tego, tylko zrobimy im obwódkę taką ładną. I byłyby ładne nawet chyba. Okej. To pozwiedzam sobie jeszcze troszkę te rogi. No nie wiem, te rogi mi się jakoś nie podobają zbytnio, ale po prostu nie podobają mi się za bardzo. Ej, mega mi szkoda tej sukienki Wal i tego pakietu chyba balonowego, chyba tak się on nazywał. To też było z pakietu, ale niestety nie kupię. Niestety. Włosy Japan, które nie są włosami Japan. No. Bo to sushi się tam zmienia. Tak, zmienia się nadal. Szczękę z Hala bym jeszcze kupiła, ale... No ale po prostu jakoś mi tak nie przemawia do mnie. Więc może jeszcze... Okej, resztę po prostu unikatów kupię jutro, więc będę się już z wami powoli żegnała, tylko ubiorę jeszcze w swoją Movie Star w jakieś normalne ciuchy. Ale mnie się wydaje, że na tygodniu unikatów nie było butów. Nie wiem, czemu mi się tak wydaje. Chyba nie było.
No ale dobra. Dobrze. To ja się będę już z wami żegnać. Trzymajcie się i na razie.